W ubiegłym tygodniu pojawiła się informacja o planowanych protestach rolników w postaci blokady przejazdu granicznego w Świecku. Po piątkowym spotkaniu rolników z przedsiębiorcami i burmistrzem w Urzędzie Miejskim w Słubicach zdecydowano, że protest będzie miał formę ostrzegawczą i potrwa dwadzieścia cztery godziny. W niedzielę o godzinie trzynastej rolnicy, tak jak zapowiadali, zablokowali oba kierunki przejścia granicznego w Świecku.
No na ten czas tak naprawdę ustawiamy cały kordon protestujących po obu stronach autostrady. Czekamy na zgromadzenie tutaj wszystkich jakby uczestników tego protestu. Za chwilę będzie, mam miejmy nadzieję, za chwilę będzie takie spotkanie organizacyjne, przedstawienie, jak robimy, co robimy, w jaki sposób, dla takiego ogólnego porządku. O godzinie osiemnastej przewidujemy konferencję prasową z mediami.
Mhm. A proszę powiedzieć, czy tu, nie wiem, jest jakaś szansa, że ktoś z rządu przyjedzie, bo właściwie to był jeden z takich podstawowych warunków tego, żeby to był rzeczywiście tylko, tylko protest ostrzegawczy, a nie protest, który będzie protestem miesięcznym praktycznie.
Tak naprawdę byśmy chcieli, po to tutaj jesteśmy, ale co się wydarzy, biorąc na wzgląd to, co się w ogóle dzieje w Polsce, no to rządzący tak nie są zbyt mocno zainteresowani rozmową z rolnikami. Nie wiem, tak naprawdę no, liczymy na to, że ktoś jednak się pofatyguje do nas, żeby konkretnie też rozmawiać. Tak, oczywiście widzieliśmy ostatnio rozmowy ministra rolnictwa z rolnikami, były, były tam gdzieś pewne ustalenia, ale tak naprawdę te ustalenia już tam gdzieś tam trwają przez dosyć długi czas, jak dla nas zbyt długi.
Widzieliśmy też, że popierają was myśliwi, ogromna ilość myśliwych. Widzieliśmy hodowców ryb, widzieliśmy ludzi najróżniejszych tutaj branż, gdzieś tam bliżej dalej spokrewnionych z rolnictwem i nie tylko hodowlą.
No tak szeroko rozumiane rolnictwo to, tak, to nie jest tylko uprawa e, zbóż tam wszelkiego rodzaju, ale to też są inne gałęzie, jest produkcja roślinna, tak, e, jest przy tym też rybołówstwo, powiązani też z nami są myśliwi, którzy tak naprawdę no jakby e, też poniekąd tam trochę współpracujemy. E, Kto jeszcze do nas dojedzie, to, to, to sami nie wiemy. E, miejmy nadzieję, że będzie tych ludzi jak najwięcej. E, no jesteśmy tu po to, żeby zaznaczyć nie tylko naszą obecność, ale zaznaczyć te problemy prokonsumenckie tak naprawdę. I zapraszamy wszystkich, którzy się nie zgadzają z tym, co się dzieje, na protest.
Myśliwi dołączyli się do protestu rolników. Tutaj chciałem ze swej strony podziękować rolnikom <clears throat> za ich protest. No, jesteśmy razem z nimi. Wiele na, więcej nas łączy niż nas dzieli, dlatego tu jesteśmy.
Popieramy, też jesteśmy rolnikami, też popieramy ten właśnie protest, bo naprawdę jeżeli nie poprawimy sobie tej naszej tutaj sytuacji z tą granicą, z tym wszystkim Ukrainą, to naprawdę przepadniemy tutaj jak siwe rzeczy.
Jaki plan w ogóle mamy ogólnie? Dzisiaj wiem, że do dwudziestej, do trzynastej jutro, prawda?
Tak.
E, a jeżeli to nic nie pomoże?
To będą y, kolejne strajki.
Głosowaliśmy, głosowaliśmy za nowymi, ale nie wiem, czy to nam coś pomoże.
Na razie, na razie tutaj, a później no nie, no mo, może Warszawa, Bruksela, tak.
Zrobili bardzo ciężko, ugorowanie zrobili nam, nawet obornik, jak to było, to nawet ja się nie, nie weszłem na programy w systemy, bo to nie każdy nie ma sprzętu. Jak mogę wejść obornik w ciągu czterdziestu osiem, dwunastu godzin zaorać, jak mi ośka pęknie, jadę do Agromy, ośka pękła, za cztery dni przychodzi mi ośka. To co ja sąsiada mam nająć, żeby mi obornik wywiózł? A, w te, a agencja, a agencja jak zgłoszę, to mi, to mi, to mi, to mi mówi, że kurde i mi zabierze, zabierze wszystkie pieniądze.
Cały ruch towarowy kierowany był już na zjeździe z autostrady A dwa w Jordanowie na inne przejścia graniczne, natomiast ruch osobowy kierowano na przejście w Słubicach i Kostrzynie. W niedzielę od godzin przedpołudniowych Słubice tradycyjnie się korkowały, choć nie tak ekstremalnie, jak było to kilka tygodni temu. W poniedziałek odbyło się podsumowanie protestu oraz dość nietypowa forma konferencji prasowej.
Biorąc na wzgląd powagę sytuacji, tak naprawdę jak poważnie jesteśmy traktowani, przede wszystkim w naszej trudnej sytuacji materialnej, wczoraj po dosyć długich naradach stwierdziliśmy, że musimy się przebranżowić, a myślimy, że w tej chwili najlepszą branżą, która, myślę, dotrze do jakiegokolwiek grona ludzi, społeczności dookoła, jest to branża rozrywkowa. Więc wczoraj się przebranżowiliśmy z rolników na, można powiedzieć, komików.
Dziękujemy tutaj za, za, za przybycie mediów. Po pierwsze, no, determinacja rolników jest bardzo duża. Odzewu z rządu na obecną chwilę nie mamy żadnego. Oczekujemy, bo dzisiaj wylatuje pan minister rolnictwa do, do Brukseli z propozycjami, naszymi postulatami. Zobaczymy, zobaczymy jutro, pojutrze, jak to się zakończy. Wszyscy rolnicy w całej Polsce będą czekać na tą informację. My tak samo zawieszamy tutaj protest na Świecku i czekamy na, de- na decyzję.
Mhm. Ale właściwie forma protestu, którą przyjęliście tutaj, jest taką formą łagodną, bo mówię, to co obserwujemy w Europie, nie wiem, w Hiszpanii, we Francji, a w Brukseli, w Belgii, w wielu miejscach, tam te protesty są radykalne, tam płoną opony, Wysypywane jest na ulicach, gnojówka jest rozlewana i tak dalej, więc, więc no mówię, podjęliście taką decyzję.
Tak, tak, tu wspólnie z polskimi rolnikami, tutaj z naszego rejonu lubuskiego podjęliśmy taką decyzję, że po prostu będziemy informować mieszkańców okolicznych miejscowości, powiatów, województwa, że po prostu my nie przyjechaliśmy tutaj robić burt, palić opon, wylewać gnojowice, bo nie na tym rzecz polega, lepiej siąść do stołu, porozmawiać, przedstawić swoje argumenty, tak? Większość społeczeństwa już wie, na jakim rzecz polega rolnictwo. Myślę, że już się do, do, domyślają, jakie są, są krytyczne w tym momencie rolnicy. I my nie chcemy tutaj robić burt i po prostu z służbami, tu wspólnie z naszym burmistrzem doszliśmy do wniosku, że będzie to pokojowy, ostrzegawczy strajk, tak? Reszta, reszta się wydarzy w trakcie, zobaczymy, bo to jest napięta sytuacja, rolnicy są załamani, hodowla drobiu, hodowla zbóż, raczej produkcja zbóż po prostu jest na dzisiaj nie, już nieopłacalna i rolnicy są zdesperowani, no, szukają wyjścia, prosty, protestują wszyscy rolnicy w kraju i czekamy, czekamy na decyzje, bo główne decyzje zapadają w Brukseli, tak? My tutaj rolnicy y, lokalni no, nie mamy za dużego wpływu. My możemy tylko wyjść y, i zaprotestować to na, na, na drogach, tak? A taki węzeł jak tutaj przejście graniczne Świecko na pewno, na pewno y, no, niektórych troszeczkę zabolało, ale to mówię, my dzisiaj zrobiliśmy to pokojowo, z nastrojem, z uśmiechem na twarzy, żeby po prostu nikogo to nie zabolało.
Dobrze. <clears throat> No i może ostatnia tylko kwestia, co dalej? Jeżeli będzie, no tak jak to do tej pory było, nie wiem, powrócicie, planujecie kolejne protesty?
Tak, no tutaj determinacja rolników jest bardzo duża. Tutaj konsultacje były dzisiaj praktycznie całą noc, do późnej nocy. Rolnicy powiedzieli krótko, jeżeli minister nie, przyje, nie przywiezie nam konkretów z Brukseli, my nie chcemy dopłat do tony, do hektara, nas to już nie satysfakcjonuje, ale rolnicy chcą konkretów. My nie będziemy czekać. Rolnicy powiedzieli tak, jeżeli minister nam nic nie przywiezie, my przyjedziemy tutaj, będziemy stać do skutku. My Świecko zamkniemy. Zaś, z, zamkniemy i będziemy stać do skutku, aż wreszcie ktoś nie przyjedzie i tutaj nie będzie z nami rozmawiał. Bo wiemy, wszyscy tutaj wspominaliśmy wczoraj rocznicę, dwadzieścia sześć lat, jak Andrzej Lepper świętej pamięci protestował na Świecku.
I wtedy władze przyjechały do niego. Tylko że on w innej, w innym po prostu niepokojowym, tylko musiał zagrać to ostro z rządem. I rolnicy są do tego zdolni, że będzie tak jak we Francji. Będziemy wylewać gnojowice, będziemy palić opony, wszystko i my tu staniemy i zobaczymy, kto wygra. Czy rolnik polski, europejski rolnik, czy Bruksela wygra. Urzędnicy, którzy nie mają zielonego pojęcia o rolnictwie. Ktoś tam sobie wymyślał Zielony Ład, ktoś tam wymyślał i importować zboża, płody rolne poza Unii Europejskiej i to tak się dzieje, a nasze gospodarstwa rodzinne upadają. Na dzisiaj jesteśmy ku bankructwie. Nam dużo czasu już nie zostało. Polskiego rolnictwa za chwilę nie będzie.
Oby nie, obyśmy takich słów nie słyszeli o tym, że nie będzie rolnictwa, mam nadzieję.
Ale, ale panie redaktorze, do tego zmierza. To jest krótki okres. To nie będzie tak, jak mieliśmy rozmowy z, u burmistrza Słubic z przewoźnikami, oni tak samo. Mówią, dla nas jest krótki okres. My jedziemy na cienkiej linii. I ta linia jak pęknie, cienka nić, to nas nie będzie w całym kraju. Bo każdy rolnik zainwestował po, po wejściu do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku duże, potężne pieniądze. W każde gospodarstwo, swoje rodzinne gospodarstwa. Na dzisiaj jesteśmy naprawdę na skraju bankructwa. Mamy kredyty, mamy leasingi, mamy zobowiązania wobec innych firm za nawozy, środki, a dzisiaj każą nam tego już nie produkować, bo to jest niedobre.
Protest ostrzegawczy rolników w Świecku zakończył się w poniedziałek o godzinie trzynastej, a to, czy rolnicy wrócą ponownie protestować na granicę, jak słyszeliśmy w wypowiedzi koordynatorów protestu, zależeć będzie od tego, co przywiezie z Brukseli wiceminister rolnictwa, któremu rolnicy przekazali siedem głównych postulatów.